Siemaneczko wszystkim, z tej strony Masakratoy i dzisiaj zagramy w Minecraft Dimansion, czyli latające wyspy. To jest naprawdę ekstra modyfikacja, ekstra, ale to nie jest jedyna modyfikacja, jest tutaj więcej modyfikacji. Niestety już zacząłem grać, to będzie pierwszy odcinek, ale jak widzicie już domek jest wybudowany z tego powodu, że po prostu ja robiłem live'a, jak to budowaliśmy, było trochę osób, fajnie się oglądało. I ogólnie będę robił tak dwa odcinki, raz live, dwa odcinki, raz live, żeby było tak trochę porówno, powiedzmy. I w dzisiejszym odcinku, powiedzmy pierwszym, bo nie chciałem robić budowania domku, bo to jest nudne, to każdy tak zawsze. O, znajdziemy pierwsze miejsce na domek, o, tutaj, o, drewno, walniemy łapą, jep, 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 jep. I co to za radość, dobra. W dzisiejszym odcinku myślę, że już zrobię farmę, bo jedzonka mam coraz mniej na tej wyspie, więc by się przydało. Dobra, więc jeśli mamy żelazo, to je przepalmy. Tak, jest żelazo, mamy tutaj. Dobrze. Szybko jakiś zbiornik wody musimy ogarnąć, może będzie gdzieś. Jeśli seria się spodoba, będzie naprawdę dużo odcinków z tej serii. Postaram się, żeby cały czas było fajniej, była urozmaicona, nie nudziła się i będziemy jechać dalej. Link do Twitcha oczywiście podam pod opisem filmu. Jeśli chcecie, zawsze tam followujcie i będziecie mieli zawsze wiadomość, kiedy się zacznie jakiś live. Dobra, no to żelazo się pójdzie przepalić, ale idziemy po żelazo, mamy wodę, zrobimy farmę. Myślę, że tam najpierw rozkopiemy troszkę. Filmiki będę robił gdzieś tak po 20, może trochę mniej minut, żeby były krótsze i się nie nudziły, bo po co robić takie długie filmiki? Będzie więcej filmików i w każdym lepsze pomysły, większa zabawa. Dobra, no to myślę, że farmę zrobimy tutaj. Gdzieś tak. Tutaj zrobimy... Nie fajnie, nie fajnie, trzeba jeszcze raz rozkopać. Już mam pomysł trochę na tą farmę. Oczywiście powiedzcie, jak też ten domek wam się na razie w środku podoba. Będziemy go rozbudowywać, myślę, na live'a, bo na odcinku to zajmuje naprawdę za dużo czasu, no i... Dobra, no to teraz się zajmujemy. Kopiemy sobie, pokopiemy ten cobblestone. Cobblestone. Tutaj będzie... Nie mam trochę pomysłu, a nie, dobra, już mam jeszcze raz. To będzie bardzo prosta farma, nie chcę mi się bawić w jakieś mega wyczyny w budowaniu tej farmy. O, mamy łopatę, kopię... No, fuck it, dobra. Rozkopiemy to też.
Tylko zrobimy farmę. Tu, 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 tu. Lubię dźwięki Minecraft latają, fajnie. Dobra. Jak będziemy wchodzić, to... O, węgielek. Należy kopać go nie będziemy. Będziemy wchodzić i tutaj będzie tak o. Zrobimy tako jeszcze. Będzie łatwiej, dobra. Okej. Tutaj zrobimy po prostu przejście. I zacznie się o, tutaj będzie po prostu... Tutaj będzie woda leciała, tak myślę. No tutaj zboże po prostu zasadzimy najprościej. Najprostsze, najlepsze rozwiązanie. A, mi się... Dobra. Tu, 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 tu. Przynajmniej dobrze trochę cobblestone'a będziemy mieli. Tak jeszcze myślę, że to powinno być raz, dwa, trzy, sześć. I jeszcze 8, bo woda chyba się da 8, 7, 8. No, powinno być git. Pijecia. O, patrzcie. <laughs> Nie widziałem tego. Rączkę mam tutaj, o. Jak widzicie tutaj przy dircie, o. Pokazuję palcem, ale niestety nie widzicie. Dobra. O, już się noc robi na dworze. To niedobrze, to niedobrze. Dobra, jeszcze raz. Już zaraz będziemy tutaj... A, tutaj trzeba będzie dirta nanieść zdecydowanie. Dobra. Ogólnie lubię takie dom. A te pewnie sobie myślicie, czemu on się w takiej chujowej skale? Po co on się tu wbudował? Przecież to jest bez sensu. Co on tutaj robi? To czekajcie, wyśpię się, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Zaraz zobaczycie, z jakiego powodu tylko tutaj poszedłem. Ponieważ... Proszę spojrzeć. Powiedzcie mi, czy ta góra nie jest epicka. Dla mnie to jest naprawdę epickie i nie chciałem się tam budować, no bo bym nie widział tego widoku. Tutaj jest góra po prostu taka łysa. Z niej zrobimy tutaj na przykład most jakiś piękny, już się nie mogę doczekać, jak będziemy go budować. Tam, no po prostu ta góra mi się bardzo spodobała. Ja lubię takie góry i tylko z tego powodu tutaj się wbudowałem. No i dobra. Jedziemy. Jeszcze tylko jeden. A. Tylko coś Jeszcze zobaczę. Dobra, git. I to będzie jakoś tak szło. Tutaj, że... Nie wiem, tutaj puścić Nie, to bez sensu trochę. Po co ja to zrobiłem tam? O Jezu. Myślę, że tak będzie. Tutaj jest cobblestone. No. Tutaj będzie woda. Tutaj będą zboża po prostu. Proste, łatwe. Przyjemne. Tutaj wodę. Tutaj wodę damy, tutaj może... Albo nie. Dobra. Tutaj damy wodę. Słyszę, gdzieś mi tutaj zombiaki hałasują. Fuck. Nie chciałem tego. Oczywiście też będę nagrywał od czasu do czasu jakieś minigamy z chęcią. Bardzo lubię minigamy. Sobie pogram na jakichś serwach. Na live'ach ogólnie, bo tak na odcinkach. Zobaczymy jeszcze, jak się seria przyjmie, jak się wam będzie podobała. What the fuck. <laughs> No bo Jezu, no. A mnie prosi rzecz. O. Mądry jestem naprawdę. <laughs> Co ja robię? Zamiast zrobić po prostu od razu taką. <laughs> To będzie więcej. <laughs> Jezu, debil, debil, dobra. Wybaczcie. Bierzemy żelazo. O. Ja będę musiał iść na dwa razy po tą wodę. Mam nadzieję, że żaden zombie mi nie zaskoczy ani nic. Tutaj nie są tylko te modyfikacje. Oczywiście można mnóstwo itemków tworzyć. Na razie się w to nie chcę bawić. Będziemy to poznawać powoli. Najpierw wolę się rozbudować, a potem będzie naprawdę ekstra. Dobra, lecimy. Tutaj drzewa zasadziłem, dlatego jest tak dużo. Naprawdę ta góra była łysa. Naprawdę. Tak łysej góry to ja długo nie widziałem. Dobra, idziemy po wodę. 8. level już mamy, więc też się by jakiś enchanting table przydał. Pewnie pójdę na tamtą, będę musiał pójść na tamtą pustynię, bo tam jest szkło. Szkło mi jest bardzo potrzebne. Zjemy sobie jabłuszko. O, jakieś surowce. Dobra. Trochę głupio, że będę brał te wodospady, ale potrzebuję skądś wody. Dobra, idziemy do domku.
W następnym odcinku myślę, że trochę poeksplorujemy w tamtym kierunku. Poszukamy czegoś, bo mi się podoba. Albo pójdziemy do cave'ów. Cave'y by się przydały, bo brak nam itemków, naprawdę. Nie mam prawie w ogóle surowców, a surowce są najważniejsze, więc trzeba będzie się pójść poprzechadzać. O, na przykład, o, na pewno, nie, tam idziemy. Na stówę, obiecuję. Tam idziemy w następnym odcinku, nie ma opcji. Dobra, idziemy. Ała, ała. Domek trochę trzeba będzie zdesignować, bo brzydki jest na razie, dobra. Idealnie. Tutaj już zasadzimy sobie. Weźmiemy motykę sobie, pach. Żelaza mamy nic. Naprawdę, nic żelaza. Żelazo jest nam strasznie potrzebne, jakiegoś chesta potrzebuję. Fu, fu. A, po co ja tu jeszcze wody nie mam? Dobra. Nasionka, tak. Ja wali to szkło. Gdzie ja te nasionka mam? Są. My seeds. Ogólnie chyba trzeba dużo światła, jeśli dobrze pamiętam, żeby nasionka urosły, tak? Jakoś tak. Dobra, to tutaj oświetlimy. Nice. Dobra. No to idziemy jeszcze po jeden kubełek z wodą i myślę, że będziemy już powoli kończyć. To był na początku ten odcinek taki organizujący, chcę sobie taką mini rzecz, ale wam wyjaśnić, jak to wszystko będzie wyglądało, czy wam się to spodoba, czy to przyjmiecie i będziemy grali dalej. Mi się naprawdę ten tryb ekstra podoba. Piękne widoki są tam, woda, wszystko latające, ja uwielbiam takie. Piękne to jest. Dobra. Krówka. Oj, tak jest. Dasz nam skórkę? A co ze skórki można? A, nie dał nam skórki. Tam jest zombiaczek jakiś. O Jezu, ile. Daj nam skórę. Nie, naprawdę? <laughs> Zero skóry nam dały, no. Dobra, idziemy po tą wodę. O, jajeczko. Jaka hojna kurka. Dziękuję. A, sześć świnie też zabije. O Jezu, lak jakiś dziwny. Dobra, nie. Pająki słyszę. Tutaj węgiel. Węgiel mamy na razie. Węgla nam nie trzeba. Dobra, tutaj była jeszcze woda, pamiętam. O tak, jest. Trochę szkoda, bo te wodospady ładne zamknę, ale już potrzebuję tej wody, nie chcę mi się nigdzie indziej iść.
Dobra. O, tam jest jakieś coś. Pójdziemy, to wykopiemy. Już trochę rzeczy kopałem i wiem, że kilku rzeczy po prostu nie mogę kopać żelaznym kilofem, dlatego po nich nie biegnę. Wiem, że pewnie sobie myślicie, jaki debil, omija surowce! Ale ich po prostu nie mogę jeszcze wykopać. A ten surowiec chyba mogę. Tak, dobrze pamiętam. O, lawa się bardzo przyda. Nie chcę mi się trudzić po te surowce. Po następnym odcinku mówię wszystko. Wszystko będzie powoli się rozkręcało. Jak się rozkręci, to już naprawdę będzie miazga. Wszystko będzie pięknie wyglądało, zobaczycie, ja się o to postaram. Dobra. Zrobię sobie zdjęcie tego epickiego na miniaturkę sobie zrobię. Nice. Dobra. No i skończymy już farmę. Nasionka oczywiście urosną, albo pójdę jeszcze trochę zdobędę, to już skończymy tą farmę w pełni. Trochę pochowam to. O, nasionko, dobra. Co by tu pochowam? To pochowamy, to, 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 dobra. Dobra. Nasionka 3, już 4, 4 nasioneczka. A, dobra, styknie. Tutaj będę musiał ładnie upiększyć, ale to wszystko się zrobi, mówię. Ale to się będzie rozkręcało. Powoli, ale naprawdę spodoba się wam. Lecimy, dobra. Dobra, no to już tylko czekać na chlebek. Dobra, no to ja się już będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Proszę o dużo komentarzy. W następnym odcinku ruszamy na tamte cave'y za mną. Nie wiem, czy to cave'y, ale tam ruszymy. I do zobaczenia. Cześć.